Naprawdę wiele osób popełnia podstawowe błędy podczas zakupu obligacji skarbowych? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu zjawisku oraz odpowiemy na pytanie, co należy zrobić, aby ich nie popełniać. Pozwoli nam to zaoszczędzić zarówno cenny czas, ale przede wszystkim pieniądze. Witam Was jeszcze na kanale Wolny Inwestor i zaczynajmy kolejną ważną lekcję o inwestowaniu. Zacznijmy od podstawowego pytania. Dlaczego tak wiele osób popełnia błędy przy wyborze obligacji skarbowych? Przyczyny są różnorodne. Po pierwsze, brak odpowiedniej wiedzy. Obligacje skarbowe wydają się prostym i bezpiecznym rozwiązaniem, co sprawia, że wiele osób nie poświęca wystarczająco dużo czasu na zrozumienie ich specyfiki. Po drugie, emocje. Decyzje inwestycyjne podejmowane pod wpływem strachu przed inflacją czy wizji szybkiego zysku często prowadzą do wyborów, które nie odpowiadają rzeczywistym potrzebom. Wreszcie, zbyt powierzchowne podejście do analizy dostępnych opcji. Nie każdy obligacje roczne czy dziesięcioletnie rozważa w kontekście swoich celów finansowych, lecz jedynie w odniesieniu do aktualnych ofert oprocentowania. Przejdźmy teraz do najczęstszych błędów, jakie popełniają inwestorzy. Pierwszym z nich jest wybór obligacji na zbyt krótki okres. Wielu inwestorów, kierując się chęcią szybkiego zwrotu kapitału, decyduje się na obligacje trzymiesięczne lub roczne obligacje, pomimo że ich celem jest oszczędzanie na emeryturę lub osiągnięcie wolności finansowej. W efekcie środki są oprocentowane na gorszych warunkach, co przekłada się na mniejsze zyski w przyszłości. Drugim powszechnym błędem jest nieuwzględnianie inflacji. Co z tego, że zarobimy kilka procent w skali roku, jak inflacja w danym okresie przewyższy nasz zysk. Często jest to nieuwzględniane, ponieważ nominalnie nasze pieniądze wzrosły. To złudne wrażenie może doprowadzić nas ostatecznie do straty. W takim wypadku wybór obligacji jako bezpiecznego aktywa, które stabilnie utrzyma, a nawet lekko pomnoży nasz majątek, traci kompletnie sens. Kolejną ważną sprawą, o której wiele osób nie wie, to opłata za przedterminowy wykup. Nie można traktować obligacji jako elastycznej lokaty, zwłaszcza że od września opłaty za taką usługę mocno wzrosły. Dlatego obligacje nie powinny być naszą poduszką finansową, którą możemy wykorzystać w nagłych sytuacjach. Skoro wiemy już, jakie błędy najczęściej się zdarzają, warto zastanowić się, jak ich unikać. Przede wszystkim należy dokładnie określić swoje cele finansowe. To od nich zależy, jakie obligacje będą dla nas najlepsze. Każdy ma inne potrzeby oraz warunki. Dlatego pomimo, iż logika podpowiada, aby wybrać po prostu najwyżej oprocentowane, należy zawsze podchodzić do sprawy indywidualnie. Przy wyborze na pewno pomogą nam najnowsze dane z gospodarki. Prognoza inflacji jest systematycznie aktualizowana przez Narodowy Bank Polski, więc w każdej chwili możemy się z nią zapoznać. Bardzo ważne jest, aby zwrócić na to uwagę, wybierając obligacje o zmiennym oprocentowaniu.
Może się okazać, że w przypadku spadku inflacji dużo lepszym pomysłem będzie wybranie obligacji o stałym oprocentowaniu. Jeśli masz jakieś wątpliwości z wyborem, to nikt ci nie zabrania skuszenia się na kilka różnych opcji. W końcu dywersyfikacja w inwestowaniu jest bardzo ważna, a więc dlaczego nie zastosować tej reguły przy obligacjach? Przede wszystkim nigdy nie zapominaj, aby szczegółowo zapoznać się z warunkami danej emisji obligacji. Są one systematycznie aktualizowane, dlatego warto nie wpakować się na minę. Sprawdź koszt przedterminowego wykupu, ponieważ nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość. Ważnymi, lecz często pomijanymi aspektami jest kapitalizacja oraz częstotliwość wypłaty odsetek. W zależności od opcji, na jaką się zdecydujemy, odsetki możemy otrzymać dopiero podczas wykupu obligacji, ale nawet co miesiąc. Warto mieć świadomość, co tak naprawdę dzieje się z naszymi pieniędzmi. Dobra, ale to tylko teoria. Zobaczmy, jak wcześniej wymienione błędy wyglądają w praktyce. Załóżmy, że inwestor postanowił co miesiąc odkładać pięć tysięcy złotych oraz całą tę kwotę przeznaczać na inwestycje. Zadecydował, że w taki sposób zaoszczędzi na swoją emeryturę. Obecnie ma trzydzieści pięć lat, więc przed nim trzydzieści lat oszczędzania. W takim wypadku powinno mu zależeć na wyborze obligacji na jak najdłuższy okres. Zróbmy prostą symulację, w której zdecyduje on się na zakup dziesięcioletnich obligacji E D O. Dla uproszczenia obliczeń założymy, że oprocentowanie przez cały okres będzie takie samo jak w pierwszym roku od zakupu, czyli lekko ponad sześć i pół procent. Po upływie trzydziestu lat jego inwestycja wynosi teraz pięć milionów sześćset piętnaście tysięcy czterysta dwadzieścia jeden złotych. Przy czym odsetki, które otrzymał, wyniosły aż ponad trzy miliony osiemset tysięcy złotych. Widzimy, że wyniosły one znacznie więcej niż wyniosła suma wszystkich wpłat. Tutaj widzimy, jak duże znaczenie w inwestowaniu ma procent składany na przestrzeni lat. Dobra, ale jakby to wyglądało, gdyby inwestować w obligacje krótkoterminowe? Tutaj za skrajny przykład możemy wziąć obligacje trzymiesięczne O T S. Są one oprocentowane na trzy procent w skali roku, co przy takich samych założeniach jak poprzednio po upływie trzydziestu lat dałoby nam dwa miliony dziewięćset dwadzieścia tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem złotych. Przy czym same odsetki to jedynie trochę ponad jeden milion złotych. Oznacza to, że jeden błąd w postaci złego wyboru konkretnej obligacji kosztowałby nas dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Przyznacie, że warto poświęcić trochę czasu na świadomy wybór przy takiej kwocie. Kolejny częsty błąd to nieuwzględnieniu inflacji. Zobaczmy jednak, jak to wygląda w praktyce. Załóżmy, że kupiliśmy obligacje trzyletnie T O S za kwotę sto tysięcy złotych. Oprocentowane są one na pięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent, co oznacza, że po trzech latach nasza inwestycja będzie wynosić sto dziewiętnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Teoretycznie nasz zysk wyniósł ponad dziewiętnaście tysięcy złotych. Zobaczmy jednak, jak kształtuje się inflacja w Polsce.
Ostatni odczyt wyniósł cztery przecinek siedem procent. Dla uproszczenia załóżmy, że przez następne trzy lata będzie ona niezmienna. Warto jednak zaznaczyć, że jest to sytuacja niemalże niemożliwa. Najnowsza projekcja N B P zakłada lekki wzrost inflacji w roku dwa tysiące dwudziestym piątym do pięciu przecinek sześciu procent, po czym spadku w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa przecinek siedem procent. Warto zaznaczyć, że są to tylko projekcje, a w rzeczywistości wszystko może się potoczyć inaczej. Wróćmy jednak do naszych wyliczeń. Po uwzględnieniu inflacji nasza inwestycja realnie będzie miała wartość sto trzy tysiące siedemset czterdzieści sześć złotych. Tak naprawdę praktycznie jedynie uchroniliśmy wartość naszych pieniędzy. Dlatego podczas wyboru należy uwzględniać inflację, biorąc równocześnie pod uwagę obligacje indeksowane inflacją. Mam nadzieję, że pomogło Wam to lepiej zrozumieć obligacje skarbowe oraz ułatwiło przyszłe decyzje. Paradoksalnie fakt, iż nie jest to skomplikowany produkt, może wiele osób wychodzących z tego założenia wprowadzić w błąd. Wiele osób zakłada, że nie będzie poświęcać czasu na zapoznanie się z obligacjami, bo przecież to żadna filozofia. Jeśli macie jakieś pytania lub chcielibyście, abym jakąś kwestię rozwinął w odcinku, możecie śmiało napisać o tym w komentarzach. Zasubskrybujcie ten kanał, aby dowiadywać się na bieżąco o nowych filmach oraz do zobaczenia już niedługo.